Kiedy myślimy o polskiej muzyce pop, często na myśl przychodzi nam ikona Elżbieta Dmoch. Jej błyski talentu i niezapomniane przeboje grupy 2 plus 1 na zawsze wpisały się w pejzaż polskiej kultury muzycznej. Mimo że dziś artystka prowadzi życie w skromnych warunkach, nie zawsze tak było. Ostatnio pojawiły się informacje na temat jej trudności finansowych, które zaskoczyły niejednego fana. Elżbieta Dmoch, znana z hitów, takich jak Chodź, Pomaluj mój świat czy Windą do nieba, przez wiele lat cieszyła się ogromną popularnością wśród Polaków. Wraz z zespołem 2 plus 1, który współtworzyła, stworzyła muzykę, która przetrwała próbę czasu, docierając do serc różnych pokoleń. Jej obecność na scenie była nieodłącznym elementem polskiej estrady przez wiele lat. Niestety, życie osobiste artystki zaczęło przyćmiewać jej karierę, szczególnie po rozstaniu z Januszem Kurkiem, który był nie tylko jej partnerem, ale także współzałożycielem zespołu. Po trudnym okresie, kiedy Dmoch częściej występowała w cieniu, tragiczną stratą była śmierć jej męża. Wówczas Elżbieta postanowiła wycofać się z życia publicznego, a jej fani z niepokojem obserwowali ten proces. Przez więcej niż dwie dekady artystka milczała, pojawiając się sporadycznie jedynie w nagraniach, które dotyczyły zespołu 2 plus 1. Ostatnio jednak naświetlono jej obecne zmagania. Dmoch żyje z daleka od medialnego zgiełku i, jak ujawniają nowe informacje, boryka się z trudnościami finansowymi, które są powodem jej kłopotów. Mimo że jej sytuacja materialna od wielu lat była ciężka, artystka nie skorzystała z programów, które mogłyby ją wesprzeć. Jak donosił Fakt, jej emerytura opiewa na nieco ponad 2000 zł miesięcznie, co w dzisiejszych czasach nie pozwala na godne życie. Gdy ta informacja wyszła na światło dzienne, pomoc zaoferowała Polska Fundacja Muzyczna, która zorganizowała remont jej mieszkania oraz wsparła ją finansowo, starając się pomóc stanąć na nogi. Jednak okaże się, że mimo wielu propozycji wsparcia, Dmoch pozostaje niechętna do przyjmowania pomocy finansowej na stałe. W rozmowie z przedstawicielem Faktu, artystka przyznała, że ma coraz więcej problemów dotyczących spraw codziennych. Mimo zapewnień o stałej opiece oraz pomocy, Dmoch nie chce akceptować żadnej formy wsparcia. Choć jej sytuacja nie jest łatwa, artystka wydaje się być osobą o silnej woli, która woli walczyć o swoją niezależność na własnych warunkach. Jest to sytuacja, która skłania do refleksji nad losem artystów po zakończeniu ich kariery oraz nad tym, jak ważna jest pomoc dla osób, które kiedyś zachwycały nas swoim talentem i pasją. Warto, abyśmy wszyscy pamiętali o takich ikonach polskiej muzyki, a ich historie nie były jedynie opowieściami z przeszłości, ale stały się inspiracją do działania dla innych.